Musicie o tym wiedzieć, bo nie może was zabraknąć. Już dwudziestego szóstego kwietnia bijemy rekord Polski. Moja firma Astranate robi największy pokaz dronów, jaki widział ten kraj. Pamiętacie nasz pokaz sprzed roku? Wierzcie lub nie, ale chyba pół Warszawy przyszło na ten nasz pokaz. Zobaczcie. Wtedy sześćset dronów rozświetliło niebo nad Warszawą, a teraz to będzie tysiąc dronów z okazji tysięcznej rocznicy koronacji Chrobrego. No i zobaczcie, kto was zaprasza osobiście.
Już dwudziestego szóstego kwietnia będziemy świętować tysiąclecie Korony Polskiej. Obchody będą naprawdę iście królewskie. Zresztą sami zobaczycie, będzie się działo. Będzie największy pokaz dronów, jaki do tej pory Polska widziała. Będzie koncert gwiazd. Mówię wam, Chrobry by się takich obchodów nie powstydził. Także świętujemy razem. Przypominam, sobota, dwudziestego szóstego kwietnia, Warszawa. Mamy naprawdę tysiąc powodów do dumy, tysiąc powodów do świętowania.
Także jak widzicie, nie może was zabraknąć w Warszawie już dwudziestego szóstego kwietnia. Sprawmy, żeby ten dzień był legendarny. Do zobaczenia na miejscu.